Nie chcę być zapamiętany tylko jako syn Bruce'a Lee. Drzwi do wielkiej kariery były otwarte, lecz zostały zamknięte przez nieszczęśliwy, śmiertelny wypadek na planie filmowym, który pogrzebał wszystko. Całe jego życie, jak i jego rodziny wywróciło się do góry nogami już gdy miał osiem lat. Wielka tragedia, która obiegła cały świat, mianowicie śmierć Bruce'a Lee. Wręcz ta śmierć rzuciła na całe jego życie i ścieżkę zawodową cień, z którym musiał zmagać się do końca swoich dni. Cieniu ojca kontra brak ojca. To Bruce zaraził Brandona pasją do sztuk walk, jak i aktorstwa od najmłodszych lat. Obserwował swojego ojca na planach filmowych oraz ćwiczył z nim tak szybko, jak zaczął chodzić. Kochał go i podziwiał, lecz jednak gdy twój ojciec jest globalną gwiazdą i legendą, ludzie tak łatwo nie odpuszczą ci tego tematu. Wieczne porównywania, ciągle powtarzające się pytania, jaki był twój ojciec, czy twój ojciec został zabity, w tym osoby trzecie, zrobiła to triada, jak pamiętasz swojego ojca, reklamowanie produkcji tym, że wystąpi syn smoka, problemy w szkole w postaci rówieśników, którzy chcą sprawdzić cię, skoro jesteś synem Bruce'a Lee. Słowami Brandona Lee. Przeprowadzaliśmy się bardzo często, zmieniając nie tylko miejsca, ale i język oraz kulturę, z Hongkongu do Los Angeles i z powrotem. Zawsze było poczucie pewnej odrębności, bo byłem synem Bruce'a Lee. W nowej szkole trzeba było zawsze znaleźć samca alfa, a czasem on znajdował mnie i udowodnić, że potrafię się obronić. W swoim życiu, a zwłaszcza okresie nastoletnim, jak wspomina Dan Imada, przytłaczało go to, że nawet trenując sztuki walki, widział plakaty ze swoim ojcem, co od nowa rozdrapywało rany. Przez to zrezygnował na jakiś czas z treningu, bo to wszystko go przytłaczało. Nie było też tak, że zamknął się w sobie i narzekał, że świat jest okrutny, każdy mi przypomina o ojcu, życie nie ma sensu. Nie, chciał udowodnić, ile jest wart i iść swoją drogą, lecz dalej za nim podążał cień bycia synem Bruce'a Lee. Nawet dostał propozycję zagrania Bruce'a, ale odrzucił, bo według niego byłby to kompleks Edypa, a zwłaszcza jeśli chodzi o wątek miłosny między Bruce'em a Lindą. A dlaczego akurat ten kruk miał być tym jego spełnieniem? Brandon nie chciał grać tylko w produkcjach z sztukami walki, z tą samą fabułą czy w kinie akcji. Sam wypowiadał się o tym, że nawet w Rapid Fire chciał podkreślić takie detale, że okej, Jake jest studentem, który został wrobiony w zabójstwo, typowe kino z lat dziewięćdziesiątych. I nawet chciał podkreślić i dopracować taki detal, że okej, jego postać jest studentem i nagle potrafi strzelać z broni. Chciał grać postacie dramatyczne. Słowami Brandona. Aktorstwo było tym, co zawsze chciałem robić. Odkąd byłem naprawdę mały, jeszcze w Hongkongu, studiowałem w Emerson College w Bostonie, na kierunku teatralnym. Porzuciłem jednak te studia, przeniosłem się do Nowego Jorku. Należałem do grupy teatralnej American New Theatre. W tamtym czasie zagrałem w co najmniej pół tuzina przedstawień teatralnych. Później przeniosłem się do Los Angeles, gdzie pracowałem dla producentów. Czytałem scenariusze i pisałem ich streszczenie. Dołączyłem też do innej grupy teatralnej, w której jestem członkiem do dziś. Trening fizyczny był czymś, co zawsze utrzymywałem w formie osobistej pasji. Nigdy tak naprawdę nie planowałem wejść do filmu jako gwiazda kina akcji. Ale szczerze mówiąc, gdy o tym myślałem, zawsze miałem jakieś przeczucie, że pierwsze projekty, które zrobię, te, które dadzą mi pierwszy przełom, pewnie będą oparte na tych właśnie umiejętnościach. Były jednak momenty w moich rozważaniach o karierze, gdy chciałem, by było inaczej. Na przykład, żeby to była czysta rola dramatyczna. Co cię napędza?
Możliwość robienia rzeczy, które wcześniej nie robiłem i które wydawały się niemożliwe. Uczucie po przełamaniu takiej bariery jest warte wszystkiego. Po Rapid Fire kariera i życie Brandona Lee zmierzało w bardzo dobrym kierunku. Zaręczył się ze swoją dziewczyną Elizą Stanton.
Podpisał kontrakt z
twentieth Century Fox. Był brany pod uwagę do zagrania roli w Shang-Chi czy Johnny'ego Cage'a w filmie Mortal Kombat. Filmowcy chcieli z nim zrobić kontynuację Rapid Fire. Wszystko było już na dobrej drodze, no ale no niestety.
Kruk z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku.
Z filmową adaptacją komiksów Jamesa O'Barra o tym samym tytule. Głównym bohaterem jest Eric Draven, który po tragicznych wydarzeniach, gdzie oprawcy odebrali życie jemu, jak i jego narzeczonej w brutalny sposób, wraca do świata żywych, żeby wyrządzić sprawiedliwość i pomścić śmierć swojej ukochanej Shelley. Funkcjonował w bardzo wymagających, wręcz ekstremalnych warunkach zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Do roli Erika Dravena schudł około dziesięć kilo. Przeszedł na restrykcyjną dietę, regularne treningi, co w połączeniu z intensywnym harmonogramem zdjęć było ogromnym obciążeniem. Tryb nocny, zdjęcia kręcono głównie nocą, często w chłodnych, wilgotnych halach lub na mokrych ulicach, w sztucznym deszczu. Brandon musiał całkowicie przestawić swój zegar biologiczny, spał w dzień, pracował od zmierzchu do świtu. Warunki na planie były surowe, a sama produkcja przechodziła przez serię wypadków i problemów technicznych. Stolarz z ekipy został porażony prądem i poparzony. Jedna z ciężarówek spłonęła. Samochód wjechał do studia. Jeden z członków ekipy przewiercił sobie rękę. Produkcja miała napięty harmonogram i ograniczony budżet, co oznaczało szybkie tempo, mało przerw i często prowizoryczne rozwiązania. Było chłodno, mokro, a charakteryzacja, pełny makijaż i kostium wymagał wielu godzin przygotowywania i noszenia niewygodnych elementów przez... To był plan filmowy, gdzie zmęczenie, presja i niebezpieczne sytuacje były niemal codziennością, a, a Brandon mimo tego dawał z siebie wszystko, traktując tę rolę jako swoją szansę na artystyczny przełom. trzydziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku na planie filmu The Crow Brandon kręci scenę, w której jego bohater Eric Draven zostaje postrzelony. Rekwizytowa broń miała być załadowana ślepymi nabojami,
ale niestety w broni znalazł się prawdziwy nabój.
Kiedy aktor Michael Mays pociągnął za spust, Lee został trafiony w brzuch,
a gdy ekipa skapnęła się, że coś jest nie tak, że po skończonej scenie Brandon nie wstaje z ziemi,
przewieziono go do szpitala. Po wielogodzinnej operacji zmarł tego samego dnia. Śledztwo wykazało szereg zaniedbań przy obchodzeniu się z amunicją. Film dokończono z użyciem dublerów i efektów specjalnych C G I. Nałożono twarz Brandona na dublera. A tragedia stała się punktem zwrotnym w rozmowach o bezpieczeństwie broni na planach filmowych. I właśnie ten film może ma miano kultowego czy klasyka, ale to, jak wszystko zostało zaniedbane, żeby zrobić Kruka i do czego tam potrafiło dochodzić, to po prostu brak słów. Lee miał pobrać się z Elizą w Meksyku siedemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Tydzień po tym, jak miały zakończyć się zdjęcia do filmu The Crow. Rozważano, by nie wypuścić Kruka ze względu na tą śmierć, lecz Linda Lee, matka Brandona, i Eliza nakłaniały, by film został wypuszczony. Brandon Lee na swoim pogrzebie był ubrany w smoking, którym miał być w dzień ślubu.
Teorie spiskowe. Teoria tak zwana klątwy Lee narodziła się po tragicznej śmierci Bruce'a Lee w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku. Według niektórych wierzeń w chińskiej kulturze istniało przekonanie, że Bruce Lee został naznaczony przez złe duchy lub siły, które miały przeszkodzić mu w dalszej karierze. W tradycji chińskiej istnieje przesąd, że złe duchy atakują męskich potomków rodziny. Ci zyskują ogromną sławę i przyciągają złą energię. Niektórzy twierdzili, że Bruce Lee był ofiarą zazdrości lub uroku rzuconego przez konkurentów w świecie sztuki walki. W tej narracji Brandon miał być kolejną ofiarą tego samego fatum, które przeskoczyło z ojca na syna. Zbiegi okoliczności, które podsyciły mit. Wiek w chwili śmierci. Bruce Lee trzydzieści dwa lata, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci rok. Brandon Lee dwadzieścia osiem lat, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci rok. Sam Brandon podobno często powtarzał swojej matce czy znajomym, że nie przeżyje więcej lat niż jego ojciec miał. Bruce i Brandon byli postaciami, które przełamywały bariery kultowe w Hollywood. Bruce był pierwszym wielkim azjatyckim aktorem, a Brandon miał połączyć kino akcji z dramatem i stylem gotyckim. Od siebie poza scenariuszem dodam, że kiedyś pamiętam, jak czytałem jedną teorię, która miała mówić, że Brandon Lee miał wiedzieć, kto zabił Bruce'a. Miał wiedzieć, co tak naprawdę stało się Bruce'owi i kto miał to zrobić. W tej teorii wszystko obraca się, że to byli Iluminaci albo chińska triada, która chciała się zemścić. Przez to, że Bruce i tak miał z nimi na pinku, bo nie chciał płacić im haraczu. Oficjalnie Brandon Lee zginął w wyniku tragicznego wypadku na planie The Crow. Nieoficjalnie do dziś krąży teoria, że jego śmierć była starannie zaplanowanym morderstwem. Według jednej z wersji stały za tym chińskie triady, które od czasów Bruce'a Lee miały, miały z nim nierówne porachunki. Brandon, idąc śladami ojca, miał stać się symbolem niezależności i odrzucenia wpływu mafii w branży filmowej. Do dziś zwolennicy tej teorii pytają, czy to możliwe, aby tyle dziwnych wypadków na planie, złamanie zasad bezpieczeństwa i fatalny zbieg okoliczności były wyłącznie dziełem przypadku, czy raczej ktoś o to zadbał, aby historia rodu Lee zakończyła się w symboliczny i ostateczny sposób. Ale te wszystkie teorie spiskowe zostawiam tylko dla twojej interpretacji. W komentarzu napisz mi, czy o nich słyszałeś, czy się z nimi zgadzasz, czy może ty znasz jakieś inne. Akurat na temat Brandona Lee, czy całej rodziny Lee. Nadeszła pora, żeby zakończyć ten materiał i oddać hołd i szacunek zmarłemu Brandonowi. To była druga część materiału Zbyt wcześnie na ciszę. A jeśli chcesz zapoznać się z pierwszą częścią, to śmiało cię do niej odsyłam. Lecz by nie przegapić kolejnej, która wleci w tym miesiącu, koniecznie zostaw mi subskrypcję na tym kanale oraz polub ten materiał oraz napisz, co sądzisz o Brandonie Lee. Kruku, teoriach spiskowych, chętnie poznam twoją opinię. Czy nawet, że dotarłeś do tego momentu, bo zaraz zostawię cię z dwoma bonusami, które wrzuciłem do tego materiału off-script.